A służby tajne, które powinny osłaniać Polskę przed działalnością dywersyjną, przed działalnością sabotażową, a nawet łapać ludzi, którzy głupie zdjęcia robią takim właśnie odcinkom torów. Nie zapominajcie, że cały czas mamy przecież ustawy wprowadzane jeszcze przez pisiorów, gdzie nie wolno nawet zdjęć robić gdzieś przy budynkach stacyjnych czy przy liniach kolejowych. Mimo tych wszystkich przepisów, mimo tych wszystkich ustaw, mimo tych wszystkich zapisów wewnętrznych, instrukcji wewnętrznych policji, policja siedzi spokojnie na tyłku w komisariatach i dopiero rano, w niedzielę, koło godziny 7:30 okazuje się, że wysadzono tory. Co jest ważne, dopiero rano w niedzielę o 7:30, czyli po przynajmniej 10 godzinach od samego aktu tego sabotażu, od samego aktu tej dywersji, to, że tory są wysadzone, to, że mamy zerwaną jedną szynę, stwierdzają nie policjanci, ani nie wezwane służby wojskowe, służby specjalne, służby choćby takie jak SKW, Służba Kontrwywiadu Wojskowego. To, że tory są uszkodzone, że doszło faktycznie do zagrożenia życia i zagrożenia majątku, dochodzi w wyniku interwencji samych kolejarzy.